Dzień dobry, jest z nami pan Stanisław Stoń, dyrektor naszego liceum od równo dwudziestu lat. Niebawem nastąpi ważny moment w dziejach naszej szkoły, ponieważ zdecydował się pan odejść na emeryturę. Chciałbym skorzystać jeszcze z okazji, że jest pan z nami i zadać kilka pytań. Praca na stanowisku dyrektora od dwa tysiące trzeciego roku w takim liceum jak Staszic musiała być bardzo trudnym zadaniem. Jak wyglądało szeroko pojmowanie zarządzane szkołą przez te wszystkie lata? W jaki sposób udało się panu podtrzymać wysoki poziom nauczania i dobre imię szkoły?
Muszę zacząć od początku. Ja w pierwszym liceum imienia Stanisława Staszica pracuję od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego.
Jako wicedyrektor.
Wtedy przyszedłem do szkoły na stanowisko wicedyrektora, a więc objęcie stanowiska dyrektora szkoły no nie było dla mnie całką, całkiem nowością, ponieważ miałem doświadczenie w pracy na stanowisku wicedyrektora, ale często wicedyrektor zastępuje dyrektora, często jest wtajemniczany w różne temat, w całą tematykę, w różne zagadnienia szkoły, a więc muszę tu przyznać i powiedzieć, że ja dosyć łatwo wszedłem w obowiązki dyrektora szkoły ze względu na bardzo duże doświadczenie jako zastępca dyrektora.
Co według pana zachęca wielu do wybrania Staszica na pierwszym miejscu w procesie rekrutacji?
Rekrutacja jest bardzo ważna zarówno dla kandydatów, jak i dla szkoły. Na zrekrutowanych uczniach opiera się praca nauczycieli. Sądzę, że głównie uczniów zachęca poziom szkoły, osiągnięcia szkoły, historia szkoły i pewne informacje, które uzyskują od rodziców, od znajomych, że jest to szkoła, do której warto przyjść, którą warto skończyć, bo która reprezentuje bardzo wysoki poziom nauczania. Ja, a więc, a ten poziom nauczania wiąże się z tym, że umożliwia wstęp na praktycznie wszystkie uczelnie w Polsce i nie tylko w Polsce.
No bez wątpienia Staszic słynie z wyników matur i wielu olimpijczyków. No, w tym roku nasza szkoła zajęła trzydzieste ósme miejsce w ogólnopolskim rankingu Perspektyw i po raz kolejny otrzymała tytuł Złotej Szkoły, ale pamiętajmy, że jeszcze parę lat temu była na osiemnastym miejscu, a w dziewięćdziesiątym siódmym w pierwszej dziesiątce, jeśli się nie mylę. Jak udawało się panu motywować nauczycieli i uczniów do, można powiedzieć, tak wytężonej pracy? No bo to na pewno nie jest łatwe zadanie.
Jest to bardzo trudne, natomiast od początku objęcia stanowiska dyrektora szkoły dbałem o to, po pierwsze, żeby w szkole zatrudniać nauczycieli, którzy reprezentują wysoki poziom. Starałem się tak motywować nauczycieli, żeby ta praca przynosiła im satysfakcję. I wyniki, które osiągaliśmy, były, myślę, że głównym argumentem dla osób, które chciały do tej szkoły przyjść, bo Miejsca, które zajmujemy od kilkunastu lat w rank-, najważniejszym rankingu w Polsce, w rankingu Perspektyw, świadczą o tym, że jesteśmy najlepszą szkołą w województwie lubelskim i w Lublinie, jeśli chodzi o wyniki tego rankingu. Bo y, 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 najlepsza szkoła, no jest to pojęcie takie względne. Jedni uważają, że to, to jest ważne, to jest ważne, to jest ważne. Natomiast porównując wyniki y, maturalne i wyniki w olimpiadach, no od wielu lat osiągamy te sukcesy. Te sukcesy są możliwe dzięki temu, że wspaniale uczniowie do naszej szkoły przychodzą i dzięki olbrzymiemu zaangażowaniu nauczycieli, za którym, za które to osiągnięcia często nauczycielom dziękuję i przy okazji również bardzo dziękuję wszystkim nauczycielom, którym się chce podjąć trud pracy z olimpijczykiem i którzy potrafią zachęcić olimpijczyka do tego, żeby wystartował w olimpiadzie. A więc, żeby osiągać takie sukcesy, to musi być klient, przepraszam, że tak brzydko nazwę, ale i musi być ktoś, kto tego ucznia zafascynuje, zainteresuje, podpowie mu, czym powinien się zająć.
Nasza szkoła bierze udział w wielu programach i projektach międzynarodowych, takich jak wymiany z niemieckimi szkołami czy wyjazdy do Devon. W tym roku podpisał Pan umowę współpracy z Schiller Gymnasium w Münster. Jakie korzyści według Pana odnosi szkoła z udziału w takich projektach?
Nasza szkoła od wielu, wielu lat prowadzi i prowadziła różne wymiany zagraniczne. Były to wymiany i z Francją, i z, i z Niemcami, i z innymi krajami również. Sądzę, że wizyta młodzieży wakacyjna za granicą nie daje im tych możliwości, żeby poznać szkołę, poznać młodzież, która chodzi do szkoły. Natomiast właśnie uważam, że najlepiej poznaje się inny kraj, system nauczania, młodzież poprzez obecność w szkole, poprzez obecność w domu, bo te wymiany polegają na tym, że nasza młodzież jest w domach rodzin zagranicznych. Sądzę, że jest to lepsze poznanie, zarówno znaczy wzajemne poznanie się. Myślę, że to przynosi wiele korzyści, natomiast wymianę z Münster bardzo sobie chwalę, ponieważ jest to miasto partnerskie miasta Lublina. Od wielu lat mieliśmy wymianę z inną szkołą, z Gimnazjum Paulinum, a teraz od kilku lat mamy z Schiller Gimnazjum. Propozycja podpisania stałej umowy, z czego się bardzo cieszę, wyszła od dyrektora Schiller Gimnazjum, a więc bardzo się ucieszyłem z tej propozycji i osobiście pojechałem do Münster z młodzieżą, z nauczycielami, żeby tę umowę podpisać. Jesteśmy bardzo zadowoleni, nie ma tutaj czasu na to, żebym opowiadał, w jaki sposób nas przyjęli tam w tej szkole, jaki program nam zaproponowali i bardzo sądzę, że młodzież była zadowolona z tego pobytu.
Jeszcze odnośnie projektów i programów międzynarodowych. Ja, ja jako uczeń klasy pre-I B jestem oczywiście ciekawy, jak wyglądały początki programu I B w naszej szkole. Co sło-, co skłoniło Pana do włączenia szkoły w ten program, bo to był rok dwa tysiące czwarty.
Tak, to były początki mojego dyrektorowania i w momencie, kiedy pojawiła się taka propozycja, absolutnie byłem za tym, żeby wdrożyć w naszej szkole program matury międzynarodowej. Nie było to łatwe, szkoła nie była tak wyposażona jak dziś, ale myślę, że spięliśmy się, nauczyciele również, bo przyjechała specjalna delegacja z Genewy, która daje tę akredytację i zostaliśmy bardzo pozytywnie ocenieni i uzyskaliśmy akredytację. Dlaczego, dlaczego zgodziłem się na to, dlaczego podjąłem się tego trudnego zadania? Myślę, że szkoła i ja osobiście jestem otwarty na wiele różnych działań młodzieży. Była to konkretna propozycja, oferta edukacyjna dla młodzieży. Sądzę, że pomysł był bardzo dobry, ponieważ rokrocznie teraz mamy ponad około stu chętnych na jedno miejsce. Miejsc w tej klasie jest tylko trzydzieści dwa. Klasa się cieszy dużym zainteresowaniem. Z, praktycznie z całego województwa młodzież tutaj kandyduje, żeby brać udział w tej klasie.
No, sam pamiętam, jaki był tłok na egzaminie wstępnym, więc mogę to potwierdzić. W tym roku szkolnym oddano do użytku nową salę gimnastyczną. W jaki sposób udało się Panu pozyskać środki, a środki na pewno niemałe, bo mówimy tu o ponad dwunastu milionach, oraz jak wyglądał właściwie sam proces budowy sali?
Muszę tutaj powiedzieć, że w momencie, kiedy objąłem stanowisko, natychmiast y, y, zainteresowałem się i podjąłem pewne działania, które miałyby na celu wybudować tutaj halę sportową. Działań tych było bardzo dużo. Pierwszy projekt, który udało mi się z miastem wytargować, to był rok dwa tysiące jedenasty, gdzie był projekt na budowę, ale ze względów na braki finansowe były następne projekty i następnie. No tutaj powtarzam to wielokrotnie, że dzięki olbrzymiej przychylności władz miasta Lublina udało się w końcu w dwa tysiące dziewiętnastym roku, przed, tuż przed pandemią, podjąć decyzję i zgromadzić środki na to, żeby ta hala powstała. Sądzę, że ta hala nam się należała za wyniki, za osiągnięcia, za to, że siedemset czterdzieści młodzieży ćwiczyło na, na hali dwustumetrowej, że musieliśmy wynajmować halę sportową Startu czy potem A O S u, a więc no, uważam, że, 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 że ta hala Staszicowi się bardzo należała. No, oczywiście cieszę się bardzo, że dzięki władzom miasta, dzięki panu prezydentowi Krzysztofowi Żukowi udało się tę halę z-, zbudować, bo też trzeba nadmienić, że znaczną część, około siedmiu milionów, dofinansowało Ministerstwo Sportu.
Parę lat temu nasza szkoła rozpoczęła współpracę ze Szkołą Główną Handlową w Warszawie i Wydziałem Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Co skłoniło Pana do rozpoczęcia tej współpracy?
Młodzież nasza ma różne zainteresowania. Z informacji o losach absolwentów mieliśmy informację, że dużo osób studiuje w Warszawie i częściowo to nasi absolwenci zainicjowali to, aby sformalizować współpracę między Szkołą Główną Handlową w Warszawie a naszym liceum. Podobnie było również z Wydziałem Prawa Uniwersytetu Warszawskiego. Tam również kontakty z absolwentami naszymi i, i nasi nauczyciele nawiązali kontakty i oczywiście udało się podpisać te umowy takie patronackie. Tak jak już powiedziałem wcześniej, ja zawsze byłem otwarty na różne formy współpracy, które w jakiś sposób wzbogacały szkołę, jeśli chodzi o działalność szkoły, które otwierały młodzieży dodatkowe kontakty i które y, przecierały szlaki, jeśli chodzi o jakieś takie kontakty szkolno-uniwersyteckie.
Jaką rolę w życiu społeczności szkolnej odgrywa Stowarzyszenie Wychowanków Gimnazjum i Liceum imienia Stanisława Staszica w Lublinie? Na czym polega Pana współpraca z tym stowarzyszeniem?
Stowarzyszenie Wychowanków Gimnazjum i Liceum imienia Stanisława Staszica jest to ewenement. To stowarzyszenie zostało utworzone w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. I muszę tutaj pochwalić i przyznać, yy, podziękować członkom tego stowarzyszenia, że to stowarzyszenie aktywnie działa od tamtego czasu. Stowarzyszenie w różny sposób wspiera szkołę. Polega to na wsparciu finansowym. Od wielu lat najlepszym absolwentom stowarzyszenie funduje nagrody pieniężne. Od wielu lat są prywatne nagrody dla wybitnych uczniów, dla uczniów, którzy osiągają sukcesy. Stowarzyszenie w wielu sytuacjach, zwłaszcza w ostatnich latach, wspiera szkołę finansową. Jeśli będziecie w auli szkoły, to zobaczycie, że jest nowe nagłośnienie. W tym roku w kwocie ponad piętnastu tysięcy złotych zostało sfinansowane przez stowarzyszenie nagłośnienie hali. Stowarzyszenie funduje, tak już powiedziałem, nagrody, stowarzyszenie wspiera działalność szkoły, prowadzi bardzo ważną, od początków istnienia prowadzi ważną publikację, taką Staszicak, w której opisuje, absolwenci opisują swoje wspomnienia, które opisują działalność szkoły, w którym to Staszicaku pojawiają się różne informacje o szkole, a więc ja z punktu widzenia dyrektora szkoły uważam współpracę za bardzo ważną i korzystną dla uczniów i dla szkoły. Bardzo często uczestniczę również osobiście w zebraniach tego stowarzyszenia.
Na zakończenie chcę jeszcze zapytać, co Pan osobiście uważa za swój największy zawodowy sukces? Co może by chciał Pan przekazać naszym uczniom oraz jakich rad udzieliłby Pan swojemu następcy?
W rozmowie powiedziałeś, że w jakichś tam latach mieliśmy miejsce osiemnaste czy szesnaste, w tym roku mamy trzydzieste ósme. Nadal jesteśmy najlepszą szkołą publiczną w województwie lubelskim w mieście Lublinie. I myślę, że jest to olbrzymi sukces całej szkoły, całej społeczności szkoły, nauczyciela, a wiadomo, że dyrektor no, w jakiś tam sposób firmuje szkołę, wobec tego uważam, że to jest bardzo wysoki sukces. Zwłaszcza, że w tym rankingu to brane są pod uwagę wyniki matury podstawowej, wyniki matury rozszerzonej i olimpijczycy. A więc nie tylko sami olimpijczycy, ale również codzienna praca nauczycieli. Wiemy na przykładzie sportu, że bardzo trudno utrzymać kondycję. Sportowcowi, który jest świetny, okazuje się, że na jednych zawodach świetnie skacze czy biega, na innych gorzej. W szkole jest podobnie. Ja uważam, że to jest olbrzymi sukces szkoły, że taki poziom nam się udało utrzymać. No i oczywiście będę nieskromny, jeśli powiem, że moja praca przez te lata miała na celu doprowadzenie do końca, żeby powstała hala. Myślę, że to jest bardzo duży sukces nas jako społeczności szkolnej, bo pomagano, pomagały mi w tym różne osoby, żeby dotrzeć do władz, do władz miasta, uświadomić im, że ten obiekt jest niezbędny dla naszej szkoły. I uważam, że, że myślę, że to są najważniejsze sukcesy mojej tej, mojego dyrektorowania w tej szkole. Utrzymanie wysokiego poziomu oraz to, że powstała hala sportowa.
Dziękuję bardzo Panu za wywiad i chciałbym Panu życzyć jeszcze takiego poczucia spełnienia zawodowego.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem również Wam podziękować, że zaproponowaliście takie spotkanie. No, cieszę się z tego powodu i Wam również dziękuję, że, że, że przyszliście do mnie, po to, żebym kilka słów powiedział. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękujemy.